Witam, witam, z tej strony Niko i dzisiaj gramy we Fortnite. Ale to nie jest taki zwykły Fortnite, bo tutaj zrobimy po prostu jakby challenge, coś w tym stylu, bo puszczamy sobie reaktywację. Później oczywiście coś innego weźmiemy i pierwszą bronią, jaką dostaniemy, będziemy musieli po prostu wygrać całą grę. To na pewno będzie trudne, na pewno nie będzie łatwe, ale postaramy się, bo i w sumie za bardzo dobrze nie gram w Fortnite, ale spróbujemy. I już jutro o 14:00 kolejna część Ansu Fatiego. Powiem wam się, widać, że podoba ta właśnie seria Ansu Fatiego. Ale pamiętajcie, wbijemy 20 łapek w górę pod jednym chociaż filmikiem Ansu Fatiego i robimy karierę Roberta Lewandowskiego. A więc mamy już łączenie z mapką. Ale ja się no nie jaram się tak, że naprawdę nigdy tak się więcej nie jarałem. W ogóle szkoda, że w ogóle na pierwszy ogień właśnie wzięliśmy, no to powiedział, na pierwszy ogień wzięliśmy reaktywację. Oczywiście będziemy zmieniać, jak nie będzie dobrze szło. Ale na pewno z jakieś 3 czy tam dwie rundki zagramy. Może nam się uda. I na przykład tą, którą dostaniemy, powinniśmy tak właśnie zabijać. Będę się normalnie bardzo cieszył, ale to bardzo, jeśli to będzie pompa, bo pompą naprawdę można wiele zabić. Ale najgorzej, że właśnie to mi spada. Ale postaramy się. Uwaga! Pójdźmy na tam, gdzie w ogóle by nikt nie poleciał. Na pierwszy ogień, na drugi koniec mapy, żeby tam nikt nie poleciał, bo ja na pewno nie będę miał dobrze, jeśli nie polecę gdzieś tam, gdzie w ogóle nie ma ludzi, bo o, akurat są dwa restarty, ale fajnie by, żeby to była jakaś, nie wiem, epicka. O, mamy pierwszą skrzynkę, tylko proszę, żeby to była pompa.
Tak teraz stąd wypadnie broń. Ja! Co to? Szybka broń, okej. Już bez sensu brać kolejne bronie. Bez sensu już brać kolejne bronie. Chyba że właśnie amunicję. Kurczaki, no i kolejna skrzynka, nie? Ale mogę też się zmieniać. Nikt nie powiedział, że mogę się zmieniać. Okej, ale akurat jest pompa. Nikt mi nie powiedział, że nie ma w tym właśnie challenge'u, że nie mogę. Nie kurczę. Nikt mi nie powiedział w tym challenge'u. No akurat ja to wymyśliłem, ale nikt. Ale w ogóle nikt mi nie powiedział, że nie można zmieniać. Więc to zmieniłem. Jeszcze amunicja jest, Jezus. Okej, ja póki co czuję się bardzo dobrze, to mi nie jest potrzebne. Więc nara. Poszło! Pompa! Pompa lepsza! Lepsza pompa! Lepsza pompa, lepsze życie. Tam jest typek, tam jest typek, proszę! Bądź moim pierwszym killem. O tu! O tu! Szkoda, że nie mogę wziąć tych broni. No ja mam przesrane. Nie mam maców. O, o kurde! Myślałem, że on killnie. Okej, mamy pierwszego killa. Jedną bronią mamy pierwszego killa, więc to samo jakby zadanie zaliczone. Oczywiście po tej rundce będę wybierał jakieś zadanie, bo akurat sezon tą pierwszą rundkę nie zabrałem. O, elo! Wchodzę w bójkę. Chodź kill. Nie gadaj, że cię zabiję pompą. Stary maniek! Byłeś prawdziwy? Stary. Okej, dziękuję za macy. Ej, 3 kile. Ja się mega jaram, nie? 3 kile, jedną broń. O kurde, no i bez sensu. Bez sensu! Niko, bez sensu! Ty mózgu. Dawaj. Nie. Chociaż lepsza pompa, bo ta nie jest za dobra. Ta nie jest za dobrą pompą. To przyznam. No i kolejny się zrestartował. Okej, mam. O kurde, no i mam przesraną. On właśnie na daleko strzela. Ale spoko. Aha. Ty, Piermanie, ile ty miałeś? Ile ty miałeś haperców? Okej, 33 ludzie.
Czyżby mnie zabiją? No jestem bardzo blisko, bo jeszcze mam te dwa restarty. Ale może mi się uda. Więc zobaczmy. Mi się strzelałem, więc tam pójdę. O, mam nadzieję, szybciej. 33 ludzie. Może tutaj będzie? Ktoś się tutaj pokaże. Halo, halo, czy ktoś chodzi na... O, ktoś tutaj chodzi, ktoś... Gówniany pomysł. Gówniany pomysł. Nikoś. Jest! Zmieniaj, zmieniaj. Ja kampię. O! Okej, o tu. O tu jeden! 33 dostał. O kurde! Dostałem. Aj! Okej, spoko, spoko, spoko. Typ teraz ma normalnie piany normalnie ma pianę teraz w ustach, że... Łota, czemu on miał jedną broń, nie? No i super. Ale przynajmniej tą broń. Ale typ mnie normalnie załatwił. Okej, koniec restartów mam. Okej. Jakaś legendarka. Tylko proszę, żeby mnie nie zabili. Nie no, super legendarka, nie? Nie da się tego kopać. No, jestem w takiej normalnie. Tutaj jest. Masz teraz. Bier tego jetpacka i spieprzaj. Spieprzaj. Bier tego jetpacka i spieprzaj. Ej, może tutaj. Ja! Gówniana. Gówniana, Niko, spieprzaj. Okej, dobrze. Wejdź se to, wejdź se. Okej, widziałem typa, widziałem typa. Miałem przesrane. O, możliwe, że on mnie też widział. Próbuję go załatwić. O. Dostał 26. Ale ten kolor mega się rzuca w oczy. No i super, typ mnie prawie wysadził. Pieprzaj. Jakoś.
117. Sorry, sorry. Dobrze, dobrze. Dobrze. Dobra, typ się. Okej. Typie, zabij go. On ma pompę. No, jesteś ugotowany. Jest! Tu! No i co? Było mnie zabijeć, typie? Pompa! Jestem w siódmym niebie. Czekaj, to wyrzucaj, to wyrzucaj. To bier. I teraz spieprzaj. Albo nie. Nie tu. Się podsadzę. O kurde. Ale tu jest normalnie bailando teraz. Dostał. Ginie. Dawaj, nie. Nie! Okej, typie, typie. Okej, odsapnij se. Nikoś, odsapnij se, Nikoś. Nikoś, uważaj, Nikoś. Okej. Okej, spoko, spoko. Uważaj. Okej, maniak, nie. No to już były boty, teraz to jeszcze mam zero restartów. Nie wiem, czy ryzykować. Bo ktoś się nagle może stawić nad moją głową. Okej, dobrze, oni tam. O kurde! No ja mam przesrane, Niko, spieprzaj. Nie, spoko, ja sobie tutaj chilluję bombancję. Typ sobie normalnie chodzi za mną. Dwóch typów. Ja zaraz jeszcze kończę. Okej, sobie. Jak, jak, jak? Okej, Niko. Dobrze. Ma zero. Jest, śpi. Okej, Niko. 7 killi masz. Ja już jesteś typie tutaj pro playerem, tylko. Nie, no tu może grać nagle Jacob, nie? Ja pieprzę. On mi może spaść na głowę. Spieprzaj. Szybciej.
Ja sobie tutaj kampię, nie? Okej, dobrze, tam trzech. Dobrze, dobrze, ładuj ich tam. Ładuj. Ładuj ich. Na dziurę. Przesrane, jak to się spadnie na głowę, to jest pięć. Jest tu nade mną. Bo mi spadł na głowę. No i super, Niko. Restarty jeszcze wyłączone. O tu. O tu, typie. Chodź tu. Aj! Nie trafiłem, o ja pieprzę. Jestem tak ugotowany. Nie wiem, czemu nie użyję impulsa. Znaczy tego, jetpacka. Kurczę, nie bym go teraz tak. Okej, ja tutaj kampię w krzaku. Nie mam broni żadnej. Bym mógł go zdewastować i się schować. Okej, nie, ja lecę drugą stroną. Chowam się tu. Tam jest, tam jest, tam jest normalnie zrzut. To jest normalnie zrzut, ale nie wiem czy. Proszę! Go się odwrócił, nie zauważył. Dobrze, dobrze. Chodź tu. Okej, dobrze, dawaj to. A! Przeładuj! Przeładuj! Aj! Okej, szóste miejsce! A! Miałem samą pompę, nie dało się. Szóste miejsce! A! Byłem już blisko. Bym przynajmniej był top, na przykład, nie wiem, top 4 może. Ale trudno. Trzeba dać pierwsze utrudnienie. Muszę dać pierwsze utrudnienie. Nie mogę normalnie, nie mogę chodzić na kucaka. Tak, nie mogę chodzić na kucaka, ale teraz zmienimy, żeby było łatwiej dla mnie. Albo przynajmniej zrobimy dwa, że nic nie będę mógł budować. O Jezus. Dwa utrudnienia. Nie mogę chodzić na kucaka i nie mogę normalnie budować, bo to jest zero budowania. Okej, lecimy. O, ale ja lubię normalnie takie utrudnienia dla mnie. Tak bym to powiedział. <clears throat> 7 czerwca. Wbijajcie również na mojego TikToka. No tam streamuję oczywiście. Więc wbijajcie. Nazwa Nikowice. Znaczy, jakie Nikowice? Niko. Znak dolara. Niko znak dolara, live i wystarczy później kliknąć, żeby wam wyszukało i wam się wyszuka jeszcze później po tym live taki stworek po prostu. A, bo są te tutaj nowe bronie, Jezu, no i jeszcze kolejne utrudnienia, ale to chyba nie jest takie utrudnienie, nie? Bez przesady. XD. Ale macie tutaj piąteczkę. Macie tutaj piąteczkę, którą przybijam razem z wami. Przybijam razem z widzem. Okej, więc gdzie teraz polecimy? Najbardziej zalane żaby, zalane żaby. Lecimy na zalane żaby. A no nie! Nie, bo tam są później magiczne mchy. No to baza ruchu oporu. Na szczęście to już nie jest takie utrudnienie, że wiesz. A nie! O kurwa, to jest cały odcinek, to jest cały odcinek, zapomniałem. Że to jest cały odcinek, że normalnie muszę używać jednej broni tylko. A później robię sobie jeszcze kolejne utrudnienia. I ja, okej. Kocham to, kocham to. Kocham Fortnite. Proszę, gincie już. No. To jest jeden typ, który mnie wkurza cały czas. Może sobie go zbombię. Ale proszę, żeby to była pompa. No wiecie, co to są, kurde, za pompy w tym sezonie jakieś masakra. Super, dwóch typów! Ja bym ich wybombił. Gdyby był tamty sezon, nie? Ja bym ich tak... Ja bym ich wybombił na dziurę. Tak jest! Dwóch zginęło. Ja, okej, dobrze, giną. Dawać ich. Już wylatuję z wyciekłości. Okej, tutaj możemy się zatrzymać, tylko proszę. Tak, tutaj będzie, tutaj będzie. No i dziękuję. Dziękuję bardzo, dziękuję Fortnite. Dziękuję bardzo, dziękuję Fortnite. A tam go wybombię. Ja tego typa wybombię, nie? On mnie tak. Nie wiem, czy to jest ten. Nie wiem, czy to jest ten typ.
Dobrze, giń! Na dziurę! O, to jest ta moja ulubiona pompa, gdyby on mnie tak rozwalił. Trudno. Szara, ale przynajmniej coś. Okej. Proszę was. I trochę tak bocikowo, ale... Ju! Okej, okej, okej. Okej. Bierzemy aptę. Będę albo tą, albo tą. Ale w sumie jedną bronią. A, no to okej, wypieprzaj. Nie mogę używać żadnej broni. No akurat na reaktywację oszukałem trochę, bo w ogóle... Nie, nie, leć tam. Okej, typie. Tu jest typ. O, dwóch. O kurde, no i typie. Typie, giniesz teraz. Teraz na dziurę lecisz. O, ale dostał, no niestety, no. No nie. Typ. Co ty mnie? Ty wiesz, z kim zadzierasz? No nie jest może takim Fortnite'owcem, nie? Że pu, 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 wybuchnie, ale... Okej, nie, panie montażysto, proszę to wyciąć. Okej, lecimy. O kurde. Nara. Typie, lecisz. Typie, lecisz. O kurde. 181. Ja mam sobie tak skakać, ale... A nic mi nie zrobi, nie? No jak? O kurczę, jak? Tu, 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 tu. Li, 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 la, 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 la. Tu, ta, di, da. Co tu jest za lód? Okej, ale... A nie, bo... Ja pieprzę, jestem głupi. Jestem głupi jak osioł. Każdy to wie. Lecimy. Tam lecimy, tam lecimy. Tu, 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 tu. Lecimy, lecimy.
Tu, tu, tu. Pararataty. Gdzie są typy, gdzie są typy? Gdzie są typy? No i super! Okej, trudno, mam na 6 AP, mam na 6 AP tylko. Okej, burza bije po 10, po 1. Okej, jeszcze mamy to, okej, no to łatwiutko. Łatwiutko, na luzie, na luzie. I jeszcze ten por... Ja przez niego wcześniej zginąłem, chyba na live'ie. Chyba na live'ie, właśnie tak. Chyba właśnie na live'ie zginąłem. Więc wbijaj, wbijaj na live'a. Wbijaj na streamie. Ale okej, mniejsza, bo ja kiedyś tu na to zginąłem na live'ie. I drugi raz bym nie chciał. Oni mnie tak wybombili, że to jest normalnie szok. O, okej, łatwiutko. O kurde, no i właśnie to jest możliwe, że najgorszy błąd mojego życia. W Fortnite. Okej, lecimy. Tu, tu, tu. Tu, tu. Proszę mnie tu. Dziękuję. Zapomniałem, że tutaj nie ma, można budować. Kurczaki, minutę. Minutę muszę czekać, o chyba ich wybombiło. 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 Bilo, bilo. Okej. No nie, no nie da się. No tutaj już się zabija, i więc... Jo! Jo, ja to biorę! Okej, nie, te bronie mnie zaskakują, tak? Bronie mnie zaskakują fest, fest. Chyba że... No nie, nie chcę po prostu chodzić tak. Juuu, dobrze, 50 sekund. Aha. Leci. Pa, i to ich rozproszę. Dobrze. Proszę was. O, ja do nich strzelę. Ja ich wkurzę. O. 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 O, przepadnij. Okej, koniec! Dobra. Dawajcie. Jakim cudem? Aha, okej.
Co? Pa, pa, pa. Ra, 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 ra. No dawaj. Nie da się, nie. A, coś by nam dostał. Dobrze, laser! Szybko! Bo tak wybombię teraz. Nie. Ktoś go zebrał? Tak! Chyba go ktoś zebrał, ale warto zobaczyć. O kurde! Dobrze! Ha! Typie nara. O, teraz spieprzaj! Aha, ktoś mnie wymamił, essa. Okej. Ja daję do lobby. Więc co, ja się po prostu z wami po prostu już żegnam. Do zobaczenia i widzimy się oczywiście jutro o 14. Zapiszcie sobie to, zapiszcie sobie to. Czasem nie będzie odcinków, bo wczoraj akurat nie było, bo byłem zmęczony już, ale no, nara. I widzimy się jutro o 14:00. Nara.